Siemanko, ja jestem Graj z Rudym, a dzisiaj zagramy sobie Brawl Stars. No i pod ostatnim filmem ukazał się jeden taki fajny komentarz, że zrobił serię z takich filmów, jak ostatni zrobiłem, czyli jakaś postać z Brawl Stars, którą mam, versus Showdown. No to sobie dzisiaj zrobimy drugi odcinek z tej serii. Dzisiaj wylosowałem Daryla. Bardzo fajna mam na powerze pierwszym, jeszcze nim nie grałem. Ale wiem, że strzela tak jak Shelly jakby, tylko że dwa razy. I to jest bardzo fajne. Ale dosyć gadania. Idziemy grać. No to. Jak my... O, patrzcie, jak fajnie. Skrzynka. Widzicie? On daje dwa razy. O nie, Rico. I ten, Barley. I yeah. Masz. Pomogłem mu. Halo. Czemu ty mnie atakujesz? No, a ja bardzo nie chciałbym cię zabić. O, uciekłem. To jest bardzo przydatne. O nie. Nie. Zostało nas pięciu. Ja nie chcę być tym piątym. Dlatego sobie tutaj trochę pokampię. Poczekajmy sobie. O, ktoś mi tutaj podejdzie. A ja go zaatakuję. O! Ha. Nie wiem, jak to się dzieje, ale dostałem ulta. Dobra. Tutaj te krzaki sprawdźmy. O! Ja versus Barley. Barley, pokaż się. Hehe. Jak uciec? Kurczę, on nie ma praktycznie na parę strzałów. No. Nie no.
Teraz mam mnie na hita. No nie. Ale ten Barley miał nas na hita. Ale drugie miejsce. A, ja mam Daryla na pierwszym powerze, dlatego, no nawet. Idealna taktyka, kampić się, bo gdy teraz nie będziemy się kampić, tylko jakbyś od razu wlecimy, na pewno przegramy. Lecimy od razu. Patrzcie, Darylowi tu się ładuje. Ha! O kurczę, pam. Param, pam, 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 pam. <laughs> Dzięki, pam. Param, pam, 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 pam. Okej. O, tam Karl versus Karl. O, teraz mamy trochę więcej tego. I Pam tu jest. No, a dlatego, że tu jest Pam, no to trzeba jej zniszczyć jej maszynkę. Kurczę, jaki mocny atak. Dobra, trzeba chyba uciec. I patrzcie, znowu zostało pięciu. Tyle, że oni mają już bardzo mocne ataki. Pam, param, pam, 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 pam. Ten ma super powera, dlatego lepiej trzymać się od niego z daleka. O, mówiłem o tym właśnie. Widzicie? I nas załatwił jako czwartego. Ale miał bardzo dużo, dużo tych power cubesów. I rank drugi na Darylu. Jak fajnie. Jej. 12 pucharków. Ach. No i otworzyłem tą skrzynkę i właśnie wypadł mi Daryl. No niesamowite. Prawda? Otworzyć skrzynkę i wypadnie Daryl. Ale teraz skrzynki będę raczej otwierał na odcinku, żeby nie było, że później mi powiecie, że to oferty ja kupuję, a nie, że wylosowałem. Ale daję słowo, że wylosowałem. Daryl to jest moja świeża postać. Przed odcinkiem ją wylosowałem. No patrzcie.
Kurczę, Piper. Kurczę, do Karla. Dobra, uciekliśmy. Ale jak nas ta Piperka wzięła? No, Piper, odczep się. To może my lepiej stąd pójdźmy. Kurczę. Hehe. Dobra, ucieczka. Za kaktusa. Hehe. Dobra, została nas trójka. To ja sobie tutaj tak ucieknę. Ta Pam za mną leci. No i co, Pam? Z której strony polecisz? Ja versus Pam. Kurczę, to teraz już wiemy, kto wygra. Pam. No nie, chciałem jeszcze jej tak uciec, ale nie udało się. Ale drugie miejsce, znowu, yeah! Dobra, play again. No i czy Daryl wytrzyma ostatnią rundę? Nie, Brock. Na samym początku musi na mnie polecić Brock. Tak, to jest plan dnia. No, ej, no właśnie. Co wy na to, żeby zrobić typowy dzień albo dzień z życia, ale jakiegoś brawlera. Chcielibyście? No, napiszcie w komentarzu. Dobra. Ten Brock się mnie jakoś uczepił. O kurczę, jestem na hita. O nie. Dobra, już nie jestem na hita. <laughs> O, ja versus Dynamike. Dobra, my wygramy. Wygraliśmy! Nie wierzę. Z jednym Power Cubesem czy dwoma wygraliśmy. Dwa Power Cubesy i zwycięstwo. No, to jest mistrzostwo świata. Dobra. O, i otwieramy skrzyneczkę. Może wypadnie nowa postać. Ale raczej nie. Końcy do Bula i do Nity. Ja teraz zbieram 480 końców, żeby ulepszyć Colta lub Shelly. Napiszcie w komentarzach, kogo lepiej ulepszyć. Tak. Napiszcie mi w komentarzach. O, zagrajmy sobie jeszcze rundę z ogórkiem kiszonym. Ogórek. Czy ten ogórek kiszony to może czoklet? W sumie czoklet kiedyś w Minecrafcie tak się nazywał, żeby go nie rozpoznali. Ale czy to możliwe, że by właśnie nie czoklet to był? Według mnie raczej nie. No. Gramy sobie teraz z ogórkiem kiszonym duo. Dobrze, ogórek. Dobrze. Kurczę, tamten chyba nie chce być. O nie, Nita. Bardzo dobra Nita. Najlepsze jest to, że to się ładuje tutaj. Dlatego mogę się kampić i będę miał. O nie. Teammate back. O nie. Zabili ogórka kiszone. Dobra. Dobra, już wrócili. Wrócił ogórek kiszony. O nie, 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 nie. Nie. Trzeci, ale rank czwarty dostałem. Ha! Dobra.
No to może jeszcze jedna rundka. Ogórek kiszony, jeżeli oglądasz ten film, to napisz w komentarzu, czy ci się spodoba występowanie w filmie. A wy pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na moim kanale razem z dzwoneczkiem oraz zostawić łapkę pod tym filmem. Oj, niestety ogórki kiszone już wyszedł. Ale, o, miało być przecież showdown. No to ja się z wami żegnam. Tylko wejdziemy jeszcze. Ja się z wami żegnam. I cześć, pa i na razie.